Cześć, jestem Anita i opowiem Wam o mojej historii z programem Czyste Powietrze. Zaciekawieni? Chcecie wiedzieć, jak to zrobiłam? To zapraszam do obejrzenia materiału. Mój dom mieści się pod Warszawą w małej miejscowości. Dostałam go od rodziców. To nie był stary budynek, a nawet dość nowoczesny, bo wybudowany w dziewięćdziesiątym czwartym roku. Jeśli chodzi o ogrzewanie i energooszczędność, dziś wszystko wygląda inaczej. I bardzo dobrze, bo dzięki podjętym pracom dziś jestem bardzo dumna z mojego domu. To moje miejsce na ziemi. Nie tylko wygodne, ale i oszczędne. Nie wymagające ode mnie dużych nakładów na utrzymanie. Nie zawsze jednak tak było. O, jesteście! Chodźcie, chodźcie. Zapraszam. Kiedy rodzice budowali ten dom, kupili taki piec, jaki wtedy się używało. Dziś takie urządzenie nazywamy kopciuchem. Miał trzynaście lat, kiedy przejmowałam dom. Może jak na piec, to niedużo, ale to było bardzo uciążliwe urządzenie. Nie tylko trzeba było ciągle pamiętać o dokładaniu opału, węgla lub drewna, ale też taki piec produkował mnóstwo sadzy i popiołu. Brudził wszystko wokół, a do tego sam wymagał częstego czyszczenia. Na szczęście to już za mną. To mój nowy piec Eco Design z automatycznym podajnikiem paliwa na pelet. Oszczędny, ekonomiczny, bardzo mało przy nim pracy, wszystko dzieje się samo. Jak zmniejszyłam koszty? Ociepliłam dom. Byłam w znakomitej sytuacji, że biorąc udział w pierwszej edycji programu Czyste Powietrze i wymieniając źródło ciepła, mogłam wziąć udział w kolejnej. Dzięki temu wymieniłam okna i drzwi zewnętrzne i wykorzystałam wszystkie możliwości dofinansowania. Planowaliśmy z mężem wymianę źródła ciepła i docieplenie budynku. W pewnym czasie usłyszeliśmy, że jest taka szansa i poszukaliśmy informacji w internecie. Automatycznie natknęliśmy się na program Czyste Powietrze i stwierdziliśmy, że weźmiemy udział w tym programie. I tak też się stało. Wymieniliśmy starego, nieefektywnego kopciucha na nowy piec Eco Design z automatycznym podajnikiem paliwa na pelet, a do tego dociepliliśmy budynek, aby ograniczyć straty ciepła i zużycie energii, oraz wymieniliśmy stolarkę okienną i drzwiową, żeby dopełnić pełnej termomodernizacji budynku. Złożyliśmy wniosek o przyznanie dofinansowania. Inwestycje realizowaliśmy etapami. Najpierw wymieniliśmy źródło ciepła na piec Eco Design z automatycznym podajnikiem paliwa na pelet. Później wykonaliśmy rozliczenie, złożyliśmy wniosek o płatność. Kolejno wykonaliśmy termomodernizację budynku i znów złożyliśmy wniosek o płatność. Trwało to nie dłużej niż dziesięć miesięcy. W programie Czyste Powietrze pojawiły się nowe możliwości. Po zmianach mogliśmy ponownie złożyć wniosek o dofinansowanie, tylko tym razem na stolarkę okienną i drzwiową. I tak też zrobiliśmy. Wymieniliśmy drzwi, wymieniliśmy okna i automatycznie poprawiliśmy termikę budynku.
A na koniec najważniejsze, oszczędności. W pierwszym roku nasze koszty znacząco spadły, natomiast po wymianie drzwi i okien nasze oszczędności są jeszcze większe. Takie rozwiązanie to wygoda. Oszczędzam czas, pieniądze, no i oczywiście środowisko. To była bardzo dobra decyzja dla mnie, dla mojej rodziny i mojego otoczenia. Jeśli pytacie mnie, co sądzę o programie Czyste Powietrze, moja odpowiedź może być tylko jedna. To czysty zysk i czysta przyjemność.